Siemanko byku, jestem właśnie na polance z modelem XT97 300 na cieczy, ale właśnie nie o tym ten materiał będzie, a o modelu XB88, który totalnie mnie zszokował ostatnio. Wiem, że w 90% to są umiejętności ridera. Mikołaj naprawdę wykrzesał chyba maksa z tego motocykla. Także zapraszam Cię do dzisiejszego materiału, w którym omówimy sobie XB88 250. Oczywiście subik, łapka w górę i napisz komentarz, czy miałeś styczność z 8.8, jaka jest Twoja opinia o tym modelu i czy taki format merytoryczny Ci się podoba. Lecimy z materiałem. No i słuchajcie, jak zawsze zależy nam na faktach, więc przedstawmy, co tak naprawdę to jest. XB88 z dwiema modyfikacjami. Moduł zapłonowy odblokowany, plus zębatka z przodu zmieniona na 12. Już nie ma sensu mówić, że jest troszkę na lagach obniżony, bo jakby to nie ma wpływu w jego performance, nie? Ale znam takie porównania na YouTubie, że na przykład jeden model do drugiego, jakby wiecie, pojemność jest ta sama, a były inne zębatki. No i jeden ziomek mówi, ale to lepiej przyspiesza, no bo stary ma inne przełożenia. Więc ja to tak średnio za tymi porównaniami jestem, wolę po prostu pokazać, co to potrafi, jak to jeździ i tak dalej. Więc tutaj też na przebitkach zobaczycie sobie, co Mikołaj był w stanie wykrzesać z tego. Ziomek na piątym biegu wstaje z tego na koło, to jest w ogóle hit. Czwarty, piąty, piąty z tego co pamiętam to dość ciężko było, ale do ogarnięcia, także przede wszystkim rider, a nie sprzęt, nie? Bo tam, gdzie ja miałem ciężko XR99 wyjechać, to gościu po prostu śmigał na tym, wskakiwał, nie? Dobra, i pierwsza sprawa to jest omawiana wersja druga bodajże. Wiecie, pierwsza wersja była nieco niższa i tej nie będziemy omawiać ze względów, nie szczekaj, ze względów takich, że moim zdaniem to jest wersja dla niskich i dla kobiet, bo tam nie było takiego prześwitu, tam nie było takiego walnięcia i przede wszystkim 250 w XB88 miała 220 cm sześciennych fizycznie. Więc jakby była 250, ale dostawaliście 220 bodajże. Tu jest pełna 250, 250 sprzedawana i 250 w silniku. Więc to czuć, nie? To na pewno czuć względem tej starej. Także starą zostawmy sobie. Ja bym to ubrał tak. Stara jest fajna dla dziewczyn, które nie ogarniają do końca motocykla, a chciałyby jeździć, bo faktycznie fajnie się podeprzeć i tak dalej. Oczywiście dla tych niższych dziewczyn. A te nowe 8.8, no to już moim zdaniem naprawdę fajne, fajne sprzęty. Ja sobie przygotowałem tutaj takie odpowiedzi też na Wasze pytania z YouTube'a, także jeżeli będziecie jakieś mieli, to pod tym filmem też zadajcie. Postaram się to wszystko ogarnąć. Przede wszystkim było takie pytanie, Czemu XB88 na przykład 300 jest o wiele tańsza od 300 na cieczy? I tu jest właśnie kolosalna różnica. To są silniki dwuzaworowe, a tamte na cieczy są czterozaworowe. Co to daje? Czterozaworowe w szybkim skrócie mają większą moc, lepszą kulturę pracy, inaczej tą moc oddają. Więc tu troszkę to inaczej czuć. Aczkolwiek no to, co ostatnio Mikołaj pokazał w 8.8, no to moim zdaniem dla takiego początkującego, który lubi szaleć, super opcja. Drugie pytanie, jakie przeczytałem, to Pingwin, czy to się opłaca kupić? No stary, ciężko mi powiedzieć, czy to się opłaca kupić, bo dla mnie się może opłacać, dla kogoś się może nie opłacać. Znam takich ziomków, że 300 XR99 dla nich jest na przykład za słaby, potrzebują 450, chociaż w teren dla mnie to jest tak, no średnio, jakby jak lubią szaleć, to spoko, aczkolwiek w teren tak mi się wydaje, że na przykład 250 maksymalnie, nie? Czy tam 300 w dwusuwie, bo ja osobiście jeżdżę na XR3, XR99 <laughs> i dla mnie ta moc jest turbo wystarczająca, więc no co kto woli. Jeżeli chodzi o ten model, mamy na nim zrobionych około 50 motogodzin. Co się z nim działo? Silnikowo nic. Wiadomo, połamane klamki, ja go w ogóle dzisiaj miałem wziąć w teren, <laughs> ale się okazało, że chłopcy klamkę ułamali od sprzęgła, więc jakby nie mam jak nawet biegów bić. Bo nóżka też jest ułamana od biegów. Jeżeli chodzi o awarię takich motocykli, ja zrobię osobny materiał, będzie tam 8.8, 9.7 i 9.9. Co się działo po 50 motogodzinach, po 100, 150, ile te motocykle są w stanie zrobić. Mam taki pomysł w głowie i to jest do zrealizowania w najbliższych miesiącach. Jeżeli chodzi o 8.8, tak w skrócie, wydaje mi się, że bezawaryjna jednostka, znaczy bezawaryjna, no z silnikiem de facto nic się nie działo, wiadomo, jakieś pourywane klamki i tak dalej, ale jak czytam czasami te posty, że na przykład urwał mi się czujnik od licznika i spoglądam na Instagrama i widzę, jak gość podjeżdża na przykład i rzuca motorem, no to stary, jeżeli kupujesz motocykl użytkowy i rzucasz nim i kręcisz go do maksa, no to nie dziw się, że ci się, nie wiem, czujnik może łamać, no bo jeździsz tym motorem po lesie, po skałach, po hałdach i po prostu nim rzucasz, nie? Więc wydaje mi się, że takie rzeczy jak tutaj na przykład licznik, to są takie zbędne, nie? Ja kiedyś się tym jarałem, teraz to no fajny dodatek, bo fajny. Przede wszystkim jak jest neutral, nie? Jak ci pokazuje neutral, to jest świetne, ale jeżeli chodzi o prędkość, obroty, czy to jest ważne? Wydaje mi się, że nie. I ogólnie kolejnym pytaniem, które jest dość często powtarzane, to jest dla kogo jest XB88?
Czy to 250 czy 300 to jest dla osoby początkującej. Nie zmienia to faktu, że jesteście w stanie turbofan prowadzić z tego motocykla. Jakby on jest w stanie wyjechać bardzo dużo i wyjeżdżał z Mikołajem więcej niż ja byłem w stanie wyjechać XR99. Jakby wiecie, to nie o to chodzi, o moc i tak dalej, o zawieszenie, bo 9.9 ma lepsze, tylko chodzi o ridera, o umiejętności. Więc bez sensu jest też mówić, że na 8.8 nic nie zrobisz. No bo zrobisz. Jak jesteś ogarnięty, no to zrobisz, nie? Dobra, kolejny to było, jakie minusy widzisz w XB88? Tak naprawdę chyba widzę tylko jeden minus i to jest filtr powietrza, bo jest słabej jakości. Fajnie sobie go wymienić, znaczy warto go wymienić. No i co? I przede wszystkim to ta zębatka. Byku, jeżeli brakuje Ci mocy w 250 czy tam w 300 w XB88, wymień na początek zębatkę przód na 12 i moduł odblokowany. To jest po prostu kosmos, co się dzieje z tym motocyklem. Totalnie inna zabawka, totalnie inna. I ja jak tym jeździłem tą 250 na samym początku, no to no jeździł, bo jeździł, jakby wiecie. Ale po zmianie zębatki i modułu ja w ogóle nie wierzyłem, że to jest ten sam motocykl, nie? I dobra, teraz sobie przejdziemy przez cały motocykl. On ma około 50 motogodzin, bo na liczniku ma 35. Przez około 10, ponad 10, z tego co pamiętam, to on nie działał, gdzieś tam mam zapisane, ale to było ponad 10. I też Wam pokażę, co się dzieje. Jeżeli chodzi o klocki tył, klocki były wymieniane, bo już był dramat z nimi. Jeżeli chodzi o oponę, opona cały czas jest naprawdę w fajnym stanie, czego nie mogę powiedzieć w XR99, jakby jest też mocniej eksploatowana, ale się zdarła już. Jeżeli chodzi o takie rzeczy jak hamulec, no wiadomo, powyginane, bo to jest rzucane i tak dalej. Lagi. Lagi nie ciekną, wszystko jest spoko, ale tutaj druga taka moja uwaga. Ziomki nieraz piszą, że na przykład, i osobiście znam taki przypadek, że gościowi wyciekły jakby lagi. I byłem przy transporcie tego motocykla, bo to było dla takiego kolegi powiedzmy, i on był tak pasami ściągnięty, że jakby był dobity do samego końca. Wiecie, o co chodzi. I tam też się ciśnienie robi i tak dalej i no te uszczelniacze mają prawo wywalić. Też fajnie jest sobie tutaj nad regulacją macie taki odpowietrznik, jak dobrze mówię, nad. I po prostu sobie go odkręcić i odpowietrzyć te lagi. Ja to robię po każdej jeździe. Kupiłem sobie takie klikacze, żeby tego nie odkręcać. Naprawdę turbo różnica i fajna opcja. <laughs> O, tu widzicie ta klamka łamana i nóżka biegów. O, to trzeba będzie zrobić. Jeżeli chodzi o łańcuch, Nie ma tragedii. On był naciągany przy chyba 30 motogodzinach. Jeszcze trochę jest. Jeszcze troszkę jest, więc tragedii z tym łańcuchem nie ma. Tu jest ten czujniczek i ten czujniczek akurat był od klamki sprzęgła. Po prostu jak sprzęgło chyba było nienaciśnięte, to on nie odpalał, jak dobrze kojarzę. To muszę w ogóle wywalić. No i tak, ogólnie co zauważyłem, to 300 chyba zamiast plastiku to miała metalową tą osłonę. Albo to było we wcześniejszych, nie, chyba w tych. Ale kurde, to tyle dostało i to żyje, jakby wiecie, pod tą osłoną jeszcze macie ramę, więc ten silnik jest naprawdę fajnie chroniony, nie? Na pewno też na plus są felgi, bo w tych poprzednich wersjach 8.8, jak dobrze pamiętam, to te felgi naprawdę no, dostawały trochę w dupę, trochę, i się gięły. A te dostają turbo w tyłek i jest wszystko ok. Więc z tego, co też słyszałem, to z innego stopu aluminium jest zrobione i są gdzieś tam mocniejsze. Dobra, powiedzmy sobie jeszcze, co fajnie zrobić po kupnie takiego motocykla. Wydaje mi się, że ogarnąć wiązkę. Znaczy tu jest tak, wiecie, to też było kilka razy wypinane, wpinane, ale żeby to wszystko jakby spójnie było, żeby gdzieś tam nie zahaczało tu o lagi i tak dalej. No i przede wszystkim też tam zobaczyć dokręcenia, czy szprychy są dokręcone, śruby tam po 3, 4, 5 motogodzinach, czy wszystko jest podokręcane, bo ja wychodzę z założenia, że nikt nie jest robotem i czasami każdemu się zdarzy czegoś nie dokręcić albo cokolwiek zrobić źle, nie? I też widzicie, była linka od ssania, <laughs> też się urwała razem z klamką, więc to jakoś trzeba będzie sobie załatwić, ale to jak będziemy czyścić gaźnik i regulować zawory, to myślę, że to ogarniemy już wszystko na spokojnie. Tak samo gripy trzeba będzie <laughs> kupić, już są zamówione. Klej do gripów, bo tu to już jest dramat. No, tutaj to samo. No i pewnie jak już zauważyliście, to jest dorobiona blaszka do światła, bo ta oryginalna jakby luźna była, ona wyleciała po jakimś czasie. Widziałem w niektórych modelach, że one są już lepiej robione, ale tą, co my mieliśmy, to po prostu odleciała. Trzeba było dorobić coś takiego. A poza tym, kurczę, no chyba nie ma się do czego doczepić. Tak jak my go użytkujemy, to jest całkiem spoko. Dobra, i teraz takie turbosurowe pytania. Mam 1,62 m, czy XB88 będzie dla mnie ok? Będzie ok, jeżeli mniej więcej ogarniasz enduro, nie? Wiecie, tam nie ma też takiego siedzenia, że zawsze na dwóch nogach będziesz miał równo. Ja Ci to zaprezentuję. Mniej więcej.
No, jakoś dostaje, nie? Ale zazwyczaj jest tak, że po prostu rotujesz sobie tą nogą. Teraz prawa, teraz lewa i ta noga ci zostaje jakby na siedzeniu. I wtedy się czujesz stabilnie. Drugie pytanie, z którego biegu wstanie XB88 250 lub 300? Jak się postarasz, to i z piątki wstanie. Oczywiście, jak się postarasz. Bo ja osobiście z trójki mam ciężko, ale postawię. Ale czwórka, piątka nie ma opcji. Następne pytanie. Jaka jest prędkość maksymalna w XB88? Nie sprawdzaliśmy. Miałem to kiedyś robić, ale wydaje mi się to totalnie bezsensowne, bo aktualnie jest zębatka 12, to też, wiesz, lepsze jest przyspieszenie, ale stracisz na prędkości maksymalnej, a pokazywać tutaj prędkość maksymalną inną niż jakby stokowy sprzęt, no to też jest bez sensu, nie? Na odblokowanym module i tak dalej. Szczególnie, że prędkość maksymalna nie liczy się w offroadzie, w enduro. No bez sensu jak dla mnie. Jak myślisz, ile motogodzin zrobi 250? No ja obstawiam, że około 250-300, bo znam gościa, który ma około 280, chyba 290 miał i mu strzelił tłok przy prawie 300 motogodzinach, bez remontu, bez niczego. Więc wydaje mi się, że wynik naprawdę spoko. Ziomek mi pod shortsem ostatnio pisał, że zrobił 500 chyba? 400, 500 to już w ogóle wow dla mnie, nie? No ale tak jak mówiłem, ogarniemy takie materiały, będziemy kręcić do maksymalnej ilości motogodzin. Zresztą widzicie też filmy, widzicie, jak sprzęty są używane, więc to nie ma tak, że jedziemy w las i sobie troszkę pojeździmy na nich godzinę, dwie czy trzy. Po prostu one są mocno eksploatowane. A ty, byku, pamiętaj, że jak ci się podobają takie merytoryczne materiały, ciekawostki, takie rzeczy, których sprzedawca ci czasami nie powie, typu, że to jest pełna 250, a wcześniejsza miała 220 i tak dalej. Warto sobie też sprawdzić właśnie oznaczenia silników, czy to kupujecie Asixa, czy czegoś innego, bo możecie dostać naprawdę fajne informacje w necie o takich silnikach i tak dalej. No to daj znać w komentarzu, daj łapę w górę, napisz przede wszystkim, czy ci się takie podobają, czy chcesz tego więcej, bo na pewno planowo jest XT97, XR99, możliwe, że jeszcze XB68, 140 na oleju, no i jakieś inne modele może też będziemy brali, także daj znać i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Strzała!